To jest propozycja numer 1.
To nie na moje nerwy.
Propozycja numer 2.
Troszkę jestem tym zaskoczony, troszeczkę, bo myślałem, że może
Że Boże.
jakiś wiking na tą Polskę, tak? Tutaj hełm wikinga, <laughs> tak?
No to mamy hełm wikinga. No, <laughs> jest fragment.
Już pełny jest fragment.
Jest fragment wikinga. To jest zawsze najtrudniejszy moment, kiedy klientowi projekt się nie podoba i ty wiesz, że ten projekt się już nie podoba i oczywiście to jest spełnienie koszmaru.
A możesz, Kaja, coś pokazać jeszcze?
Tam na górze jeszcze w ramce mam projekt z czaszką. Jak ci się podoba ten projekt?
Też projekt jest fajny, tylko może zmieńmy kolory.
W sensie na biało-czerwony?
Pokażę ci, co wymyśliłam. Więc tak wygląda po przeróbkach.
Tuning jak ta lala.
Teraz musisz się zdecydować.
Musisz, nie musisz.
Jednak decyduję się na hełm wikinga, tak? Z lekkimi poprawkami.
Okej. Mimo to, że Artur się zdecydował na ten projekt i tak nie jest 100% przekonany, jest jakaś niepewność.
Spryskuj go, dziewczyno, zmiękczaj.
Dobra, stój prosto, łapka luźno. Będę zaczynać. Jesteś gotowy?
Tak, jak najbardziej.
Robię kontur. Później będziemy cieniować. Na końcu zrobimy kolorki.
Mam nadzieję, że jednak ustaliliście te kolorki.
Koniec. Koniec.
Super.
Przeżyliśmy, udało się. Jak było?
Przeżyliśmy.
Nie bolało, co?
Nie.
W ogóle, nic a nic.
Nic a nic.
<laughs> Jesteś gotowy zobaczyć tatuaż w lustrze?
Jak najbardziej.
Zapraszam, podejdź do lustra. I co? I co?
Super.
Dziękuję.
Jestem zadowolony. <laughs> Dziękuję również.
No, może mało patriotyczny, ale jest czad.
Pięknie.
Pięknie. <laughs>
Pięknie. To, co na projekcie, a teraz wykonanie to jest...
Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że ci się podoba. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że na początku nie byłeś zdecydowany, nie byłeś przekonany do tego projektu. Także naprawdę się cieszę, że ostatecznie jesteś zadowolony.
Brawo, Kaja, pogrzebałaś dziś kawał ohydnej dziary.
Tak jest. Jestem zadowolony w 100%. <laughs> Dzięki.
Cieszę się. Dzięki.